Dzień dobry Państwu, z tej strony Remigiusz Lemke, zapraszam na czwartkowego Globalnego Inwestora. Wczorajsza sesja za oceanem wypadła po myśli kupujących. Indeks S and P pięćset wyraźnie drożał, choć warto zauważyć, że te wzrosty nie były tak wyraziste jak jeszcze dzień wcześniej. Jednocześnie, kiedy indeks zbliżył się w okolice czterech tysięcy punktów, wzrosty nieznacznie osłabły. Wyraźnie najsilniej radził sobie sektor technologiczny. Z kolei po przeciwnej stronie były sektory bardziej defensywne, takie jak healthcare czy spółki zajmujące się produkcją energii, energii elektrycznej. Dziś początek sesji na naszym rynku wypadł pozytywnie, natomiast z każdą kolejną godziną nastroje się pogarszały. Do nieznacznego odbicia doszło w okolicy godziny jedenastej, kiedy indeks zaczął częściowo przynajmniej odrabiać straty. Przejdźmy do informacji ze spółek. Na początek Tesla, która opublikowała swoje kwartalne wyniki. Zysk, spadek zysku w drugim kwartale był wyraźnie mniejszy niż oczekiwano. To jest to efekt podwyżek cen, jakich dokonała Tesla. Dużym wyzwaniem w dalszym ciągu, a właściwie głównym wyzwaniem dla Tesli w dalszym ciągu pozostają problemy produkcyjne. Mimo wszystko Tesla dalej podtrzymuje swój ambitny cel zwiększenia produkcji dostaw samochodów w tym roku o pięćdziesiąt procent. Chińskie fabryki Tesli, Tesli osiągnęły w drugim kwartale rekordowy miesięczny poziom produkcji, natomiast fabryki w Berlinie i Teksasie mają do końca roku wytwarzać po pięć tysięcy pojazdów tygodniowo. W samym czerwcu niemiecki zakład wytwarzał około tysiąca pojazdów tygodniowo, czyli oczekuje się bardzo dużego wzrostu. Skorygowany zysk był wyraźnie wyższy, ponad czterdzieści centów. Nieco rozczarowały przychody, ale tutaj ta różnica jest nieznaczna. Firma poinformowała również o sprzedaży siedemdziesięciu pięciu procent posiadanych bitcoinów, co miało zwiększyć pozycję gotówkową firmy o dziewięćset trzydzieści sześć milionów dolarów. Od strony technicznej Tesla w dalszym ciągu porusza się w konsolidacji i przynajmniej jak na razie nie ma sygnałów do jej zakończenia. Mimo wszystko dziś w notowaniach przedsesyjnych Tesla drożeje około dwa procent. Przejdźmy do Nokii, która również opublikowała swoje wyniki. Fińskie przedsiębiorstwo zajmujące się aktualnie technologiami telekomunikacyjnymi ze szczególnym uwzględnieniem sieci pięć G.
Wypracowało wyraźnie wyższy wynik, wyraźnie wyższy zysk operacyjny niż oczekiwał rynek. Zysk wyniósł siedemset czternaście milionów, a oczekiwania były o około osiemdziesiąt milionów euro niższe. To oczywiście spodobało się inwestorom, a także zapowiedzi dalszego rozwoju. Dziś Nokia mocno drożeje na giełdzie w Niemczech. Aktualnie zbliża się w okolice pięciu euro, czyli szczytów z kwietnia. Przejdźmy teraz do Hyundaia, który również zaprezentował bardzo dobre wyniki. Zysk netto w drugim kwartale wzrósł o pięćdziesiąt dziewięć procent. Jest to w dużym stopniu spowodowane z jednej strony wzrostem, wzrostem sprzedaży, duży popyt na samochody z segmentu S U V. Z drugiej strony firmie sprzyjała, sprzyjało osłabienie południowo-koreańskiego wona. Bardzo dobrze to wpłynęło na, na wyniki spółki. Spółka zamierza również dalej rozwijać się w segmencie, w segmencie S U V-ów. Jeśli chodzi o same notowania, no to tutaj sytuacja prezentuje się stabilnie w odróżnieniu od pozostałych głównych producentów samochodów na świecie. Hyundai nie zanotował w ostatnich, w ostatnim półroczu aż tak mocnych spadków, a aktualnie notowania Hyundai'a, przynajmniej te w Niemczech, oscylują w okolicach strefy oporowej trzydzieści pięć, trzydzieści pięć pięćdziesiąt. Jej pokonanie mogłoby otworzyć przestrzeń do dalszego wzmożonego ruchu. I na zakończenie Ford. Ford i General Motors zwróciły się z prośbą do amerykańskiego regulatora o udzielenie zezwolenia na wprowadzenie do ruchu drogowego ograniczonej liczby autonomicznych pojazdów pozbawionych elementów takich jak kierownica czy, czy pedał hamulca. Jest to kolejny element rewolucji technologicznej w kierunku samochodów autonomicznych. Amerykański Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego opublikował petycję do oceny opinii publicznej. Obaj producenci chcieliby wprowadzić na drogi do dwóch i pół tysiąca pojazdów rocznie. Jednak żaden z producentów nie zdecydował się na zezwolenie na sprzedaż autonomicznych pojazdów konsumentom. General Motors chciałby wypuścić na drogi model Origin z drzwiami otwieranymi jak pociągi metra. Z kolei, z kolei Ford chce wprowadzić autonomiczne pojazdy hybrydowo-elektryczne zaprojektowane do usług przewozu klientów i dostaw przesyłek.
Jeśli firmy otrzymałyby zgodę, no to byłaby, byłby to kolejny ważny krok w kierunku zmiany wykorzystywania samochodów. Jeżeli chodzi o same notowania, no to tutaj Ford doznał bardzo mocnych spadków przez ostatnie pół roku. Notowania przeceniły się z okolic dwudziestu sześciu dolarów do okolic dziesięciu dolarów w tym miesiącu. Aktualnie mamy do czynienia z lekkim odreagowaniem i wybiciem ostatnich oporów, a także wyjściem z kanału spadkowego, co przynajmniej od samej strony technicznej można odbierać pozytywnie. Natomiast mimo wszystko jest to na razie jeszcze za mały krok, aby mówić o trwałej zmianie trendu. Dziękuję Państwu za uwagę. To wszystko, co dla Państwa na dzisiaj przygotowałem. Na koniec proszę zapoznać się z treścią informacji prawnej, a na kolejny film zapraszam już jutro.